Rób swoje, hip-hop Fryna, Hugo Uci, Puma.
A ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. Hip-hop Fryna. Ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. Hugo Uci Puma.
Zrozum świat, brat, tak jak ja. Żyj tak jak w snach, bądź wolny jak tak. Masz w sobie dar, płynie on w genach. Wyjdź z cienia założenia, możliwością zakotwienia. Mam postanowione, stawiam na jedną kartę. Czy to warte, czas pokaże. Nie pójdzie nic na marne, wpycham słowa w kartkę. A co dalej się okaże? Jak na razie to co robię idzie ze mną w parze. Wokół mnie znane twarze, które dają sił co dnia. Włączam znów wyobraźnię, biorę co mi los da. Więc gram wa-bank i pcham to w miasto. Tyle dam ile mam, idę tam gdzie jasno. Biorę sprawy w ręce, boję się i troję. I robię dalej swoje, i robię dalej swoje. W głowach ludzi paranoję, że ja dalej twardo stoję. I robię dalej swoje, i robię dalej swoje. A krytyką się nie przejmuj, ona zawsze tutaj była. To nie ludzie, to padlina, są zazdrośni z chemią w żyłach.
Ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. Hugo Uci Puma. A ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. My też zrobimy swoje, nie zabiorą co moje. Ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. My też zrobimy swoje, pierdolę opinie twoje.
Nie obchodzi mnie, co robisz, jak zarabiasz. Każdy jest kowalem losu i pakuje własny bagaż. W chuju mam, jak ty wyglądasz i jak wielka twa nadwaga. Przede wszystkim liczy się odwaga. Ważne w życiu jest, by postawić sobie cel. Jeśli jeszcze nie masz go, to go kurwa miej. Napierdalaj na poziomie i z honorem. Doprawdy nie mam pojęcia, skąd te wszystkie teksty biorę. Nie twierdzę, że jestem hardcorem, ale wciąż robię swoje, wciąż robię swoje. Nie, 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 nie zabiorą to co moje, bo ja wciąż robię swoje, wciąż robię swoje. Me wewnętrzne paranoje wybijają mnie z rytmu, lecz ma dobra strona krzyczy: weź te kurwy przytłum, więc nie daję się podłapać paranoi. Choć ma druga połowa czasem się jej boi, siadam w kącie, biorę zeszyt, no i piszę. Często rzucam kurwami, gdy ktoś przerywa ciszę. Obrałem ten kierunek i na razie przy tym stoję. A ty co? Spróbuj też robić swoje.
A ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. My też zrobimy swoje, nie zabiorą co moje. Ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. My też zrobimy swoje, pierdolę opinie twoje. Wszyscy robią rap, każdy myśli, czy jest super. Kwestia mody, Jak włosy na Hitlerjugend. W tym jest tu rzecz, że byle dureń ma tupet. Na YouTubie chce ze słów fame jak Wu-Tang. A ja robię wciąż swoje jak górnik. Sam pod ziemią mam noce jak z gruby. Dawaj do mnie i odleć jak chmury. Znam to jest w co ciągle chcę mówić. Umiesz liczyć, licz na siebie przecież. Wcześniej nie jeden mówił ci, że tak będzie. I czy tak nie jest? Dziś znowu pociąg, sam jadę do studia, by dać ci tą moc, co w rapie. Oni chcą otworzyć profil, najpierw login, hasło. Robią sensację zamiast rap puścić w miasto. Bez zbędnych bredni, ceregieli, przestępstwa. Trzech MCs, trzy teksty, jeden mic.
A ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. My też robimy swoje, nie zabiorą co moje. A ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. My też robimy swoje, pierdolę opinie twoje.
A ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. My też robimy swoje, nie zabiorą co moje. A ty rób dalej swoje, rób, rób dalej swoje. My też robimy swoje, pierdolę opinie twoje.